Początkowo w zasadzie rozwijałam się wręcz książeczkowo. Eee, I chyba w wieku tak dwóch lat mama zauważyła, że jakoś tak chodzę, troszkę jak pingwin, e, podpieram się me- przy meblach. I to było takie, że a może później to wszystko nastąpi. No każde dziecko inaczej się rozwija, więc mama tutaj tak samo podejrzewała. No ale jak już tam było mniej więcej okres trzech lat e, i ja dalej nie stawałam na nóżki i te nóżki wręcz coraz bardziej stawiałam e, na boczek e, i tak się zaczęłam e, gibotać na boczki. Już w ogóle nie było opcji, żebym stała samodzielnie, tylko musiałam się po coś podpierać. No i cały proces się wtedy zaczął, bo każdy lekarz mówił coś innego. Jeszcze wtedy ta choroba zanik mięśni nie była tak znana. E, I w Warszawie pewien lekarz powiedział, że jest to rdzeni, rdzeniowy zanik mięśni i że z tą chorobą żyje się tam maksymalnie do czterech lat, jakoś tak. Także no tutaj były nerwy, stres, bo wiadomo, no ja już, już zbliżałam się do tego wieku, więc mama praktycznie cały czas gdzieś tam przy łóżeczku ze mną siedziała i, i patrzyła, czy na pewno oddycham, czy na pewno wszystko jest okej. Także w wieku mniej więcej trzech lat została zdiagnozowana ta moja choroba. Ale o dziwo w pewnym momencie zaczęła tak powoli się rozwijać. Ona gdzieś tam się powoli szła do przodu i, i wiadomo, była postępująca, aczkolwiek jak na, na S M A typu drugiego dość wolno. Był okres, że ja w ogóle chodziłam bardzo długo na czworaka. Starałam się tego wózka nie, nie używać. Wiadomo, no poza domem no trzeba było, ale w domku raczej chodziłam na czworaka wszędzie. Próbowałam radzić sobie sama. I tak było chyba do jedenastego roku życia. Później te mięśnie, wiadomo, troszkę osłabły i, i już było mi coraz ciężej i tak zaczęłam się czołgać, więc już stwierdziliśmy w domu, że nie ma co, że po prostu muszę już usiąść na stałe jakby na ten wózek, nawet już w domku. Bo coraz częściej się przewracałam, gdzieś tam upadałam na twarz, jak chodziłam na czworaczka, więc to wiadomo, nie, nie, nie do końca było już bezpieczne. W pewnym momencie pojawił się lek na rdzeniowy zanik mięśni, co, co było wielkim zaskoczeniem i wielką radością dla, dla wszystkich, bo ja raczej nie liczyłam na to, że kiedykolwiek się coś takiego pojawi, a tutaj nagle weszła do Polski refundacja i skorzystaliśmy. Fakt faktem czekałam troszkę na, na ten lek, około dwóch, czy co nawet może do trzech lat.
Po pierwszej dawce było wszystko super. Wręcz czułam taką nadprzyrodzoną e, siłę, bo na przykład rzeczy, których wcześniej nie robiłam już od wielu, wielu lat, nagle zaczęłam robić. Na przykład ja się sama nie rozbiorę, a wtedy chyba po tygodniu od pierwszego, jakby pierwszego momentu wzięcia leku zaczęłam sama się rozbierać, co było w ogóle dla nas szokiem i, i no ja byłam, pokładałam bardzo duże nadzieje w tym leku. Po kolejnej dawce już nie było tak fajnie, bo e, okazało się, że mam uszkodzony nerw i przez to, że on został uszkodzony, zostało mi zabrane praktycznie pół roku życia, bo e, byłam osobą tylko już leżącą. E, miałam straszne zawroty głowy i wtedy stwierdziłam, że co mi z tego życia i, i z tego leku, skoro ja i tak jestem osobą teraz już tylko leżącą. Więc po namysłach zrezygnowałam z tego leku i przeszłam na drugi. Po drugim leku nie ma takich efektów. Wydaje mi się, że po prostu zastopowała, że ten lek zastopował tą rozwój tej choroby. Na pewno na ten moment choroba nie postępuje, co mnie bardzo cieszy i, i zobaczymy. Na razie nie chciałabym brać go, biorę go od bodajże półtora roku, może dwóch. Normalnie jakbym przez te dwa lata na pewno już coś straciła na sile, no bo, no bo tak moje życie wygląda, że z roku na rok po prostu staje się coraz słabsza. Tak po tym leku nie czuję tego yy, i wydaje mi się, że, yy, że tak to pozostanie, mam taką nadzieję i, i takie właśnie nadzieje w nim pokładam, bo, bo nie, nie, nie wierzę w to, że, że zacznę nagle chodzić czy biegać, ale mówię, najważniejsze, żeby ta choroba się nie rozwijała, nie postępowała. I tak też się dzieje. Takie mam nadzieję, że w przyszłości podstawowe rzeczy, które robię na co dzień, nie wiem, typu y, robienie obiadu i tak dalej, że po prostu będzie mi łatwiej je robić. Jeśli chodzi o moje zainteresowania, to y, jestem dość y, rozrywkową osobą. Y, Często, w zasadzie to, to praktycznie codziennie gdzieś tam coś robimy z mężem. Bardzo dużo podróżujemy i to jest taki właśnie nasz konik, nasza pasja. Ja często siedzę, wyszukuję jakichś wycieczek, gdzie możemy pojechać, gdzie możemy się wygrzać. Do tego prowadzę na co dzień, zajmuję się w ogóle, prowadzę social media. Trenowałam pływanie też przez dziesięć lat. Niestety jakiś czas temu musiałam zrezygnować z tego, bo jestem po operacji kręgosłupa i, i niestety no, no, los tak chciał, że Zdrowie mi już po prostu nie pozwala na to po, po tej operacji, ale nie przejmuję się, bo, bo, bo mam jeszcze wiele innych e, pasji. Na przykład jestem może makijażystką, to dużo powiedziane, ale maluję często ludzi właśnie na różne eventy, śluby i tak dalej. <clears throat> E, oprócz tego, jak już jest e, wieczór, spokój, cisza, to, to usiądę sobie przy dobrej książce z herbatką i, i tak spędzam praktycznie moje dni. Rodzicom, którzy dowiadują się, że będą mieli chore dziecko, tudzież że mają dziecko chore z zanikiem mięśni, przede wszystkim, że to nie jest tak, tak straszne, straszna choroba, jak się wydaje. W tym momencie, w tych czasach właśnie są już takie leki, że, że te dzieciaki mają od razu na, na, na dzień dobry dużo łatwiej niż na przykład my, gdzie wtedy nie było w ogóle słychać o żadnym leku. Jest pełno osób z S M A, mm, którzy no, żyją, mogę śmiało powiedzieć, bardziej rozwojowo, bardziej intensywnie niż niejedna osoba zdrowa.